Pozwoliłam synowi obciąć mi włosy dla zabawy, a następnego dnia szefowa spytała o nazwisko mojego fryzjera. W zeszłą sobotę mój ośmioletni syn Kuba był wyjątkowo marudny, bo jego tata znów w ostatniej chwili odwołał spotkanie. Ja byłam zmęczona robotą. Od 3 miesięcy nie byłam u fryzjera, bo kasy brakowało, a włosy miałam w totalnym nieładzie. Zazwyczaj spinałam je w byle jaki koczek. Kuba znalazł stare nożyczki w szufladzie i zaczął błagać, żeby mógł mi obciąć włosy jak w tych filmikach na YouTubie. Po całym tygodniu podwójnych zmian w biurze byłam tak wykończona, że nawet się nie kłóciłam. Pomyślałam, i tak wyglądam okropnie. Powiedziałam tylko, dobra, ale zetnij odrobinę z dołu. 20 minut później patrzę w lustro i mam przed sobą katastrofę. A raczej coś, co wyglądało jak modne cięcie za grube pieniądze. Kuba zrobił mi dziwne warstwy, krótsze kosmyki opadały na twarz i nagle wyglądałam jak po profesjonalnym strzyżeniu w centrum miasta. Całą niedzielę byłam pewna, że w poniedziałek pójdę do pracy w czapce. Ale rano w biurze wydarzyło się coś dziwnego. Kasia z księgowości zatrzymała mnie przy ekspresie i powiedziała, że włosy wyglądają świetnie. Potem Marek z informatyki też rzucił komplement, a on zazwyczaj udaje, że nikogo nie widzi. Największy szok przyszedł około 10, gdy szefowa zawołała mnie do gabinetu. Byłam pewna, że zaraz usłyszę, że wyglądam nieprofesjonalnie. Zamiast tego usadziła mnie i pyta, kto cię tak pięknie obciął. Wygląda to nowocześnie i świeżo. Przez kilka sekund siedziałam w osłupieniu. Ta kobieta przez 2 lata nie powiedziała mi nic miłego. Normalnie rozmawia ze mną tylko, gdy marudzi na terminy albo kawę. W końcu wyrwało mi się. Mój syn. Unosząc brwi spytała, ile ma lat. Odpowiedziałam, że 8. Zaczęła się śmiać tak bardzo, że aż parsknęła. Stwierdziła, że jej fryzjer kasuje 300 zł, a efekt nigdy nie był tak dobry. Plotka rozeszła się błyskawicznie. Do lunchu już 3 osoby pytały o cennik Kuby. Po południu nawet Asia z HR pokazywała mi zdjęcia drogich fryzur, które wyglądały identycznie jak moje nieszczęście. Wieczorem odebrałam Kubę ze świetlicy i powiedziałam mu, że ludzie zachwycali się jego dziełem. Twarz mu się rozjaśniła jak na Boże Narodzenie. Naprawdę? Mogę jeszcze raz kogoś obciąć? Tydzień później sąsiadka Magda zapukała i spytała, czy Kuba mógłby ostrzyc też ją. Jej córka zobaczyła moje włosy i koniecznie chciała taki sam efekt dla mamy. Tłumaczyłam, że to był przypadek, ale Magda wcisnęła mi 2 dychy i usiadła na krześle w kuchni. Kuba podszedł do tego z pełną powagą, kazał jej się nie ruszać i zrobił jej krótkie pasma przy twarzy. Wyglądało to świetnie. Magda dorzuciła mu jeszcze dyszkę i zapisała córkę na kolejny weekend. Po miesiącu Kuba obcinał już połowę sąsiadek w każdą sobotę w naszym garażu. Postawiłam składane krzesło i powiesiłam tani lusterko ze sklepu. Kobiety płaciły mojemu ośmiolatkowi po 15 zł za fryzury, które wyglądały lepiej niż z salonu.